Witajcie moi kochani, jak się bawicie ostatnimi czasy? Pewnie dobrze, bo wszyscy youtuberzy teraz robią daily, żeby nabić tyle kasiory, ile się da. Tak, to już jest grudzień, ale niestety ja nie będę w stanie go w pełni wykorzystać, bo od dziesiątego grudnia do dziewiętnastego nie ma mnie w Polsce. To nie jest tak, że jestem jakiś inny, ja nie chciałbym zarobić więcej, tylko po prostu będę we Francji. I tak teraz dziewięć filmów nagrywam pod rząd, więc nie wiem, jak moje gardło to wytrzyma naprawdę. I z tego właśnie względu też sobie myślę, że zamiast gadać, to od razu przejdźmy do poznawania naszych sąsiadów. Bo w końcu po to tu jesteśmy, no to lecimy.
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy tak naprawdę wiemy, kim oni są? Oto Wanda i Nikodem. Oboje kochają życie i jego najprostsze przyjemności. Dwoją się i troją, żeby zaprzyjaźnić się ze swoimi nowymi sąsiadami.
Witajcie sąsiedzi, mamy trochę ciasteczek. Chcecie może?
Nie, nie, dziękujemy. Miłego dnia.
Jan i Aniela wcześniej mieszkali w Śródmieściu i są przyzwyczajeni do anonimowości dużego miasta. Mają trudności z nawiązaniem bliskiego kontaktu z sąsiedztwem. Ile czasu będą oni w stanie znosić natrętnych sąsiadów?
Natrętnych, bo chcieli być mili i zaproponowali ciasteczka? Nie no, faktycznie jakby moi sąsiedzi chcieli mi dać ciasteczka, to bym nie wytrzymał ze złości.
Tego popołudnia Nikodem i Wanda postanowili zjeść obiad razem z sąsiadami. Skoro Jan i Aniela po raz kolejny odmówili przyjścia do nich, to udają się do sąsiadów z niezapowiedzianą wizytą i przygotowanym jedzeniem.
Witaj, Anielu, a powiedz, jak Jan się czuje?
Jan, to sąsiedzi, możesz tu podejść na chwilę?
No nie, Anielu, powiedz, żeby sobie poszli. Źle się czuję.
No przykro mi, Jan nie czuje się najlepiej. Miłego dnia. Widzenia.
A to smutno nam bardzo.
No cóż, niezbyt to było miłe przyjęcie. Mogli nas zaprosić chociaż na szklaneczkę czegoś. Cóż, nikt nie jest idealny. Nie będziemy robić z tego powodu problemu. Spróbujemy następnym razem.
Oni oferują im darmowe jedzenie. Jak, jak można być taki chamski, kiedy ktoś ci oferuje darmowe jedzenie? Hej, chcecie mnie przekonać do spotkania? Właśnie załatwcie mi darmowe jedzenie i picie, będzie po sprawie. Najlepiej pizza, lasagna czy coś w tym stylu.
Nazajutrz Nikodem i Wanda mają kolejny świetny pomysł na to, jak zbliżyć się z sąsiadami. Chcą zaproponować im wspólną wyprawę do supermarketu na zakupy. Ale czeka ich niespodzianka.
Dzień do...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A.
Ale zaraz, momencik, przyszliśmy do Banachów. Nie ma ich w domu?
Nie, nie ma.
Ale bo my tutaj chcieliśmy im zaproponować taki wspólny wyjazd do supermarketu, żeby na paliwie zaoszczędzić.
To może przyjdziemy później po prostu, jak wrócą.
Później przyjdziemy.
Ale nie, słuchajcie, później też nie ma sensu, bo ich w ogóle nie ma.
Ale jak to nie ma? Co się stało z Janem? Trafił do szpitala?
Nie, z Janem wszystko jest w porządku. Po prostu zamieniliśmy się domami, nic więcej.
Jak to zamieniliście się domami?
Jak to nie wiecie? Nie słyszeliście o tym? W internecie ogłaszają się ludzie, że chcą się zamienić domami. W tym, y, tym sposobem ja jestem w Banachu tutaj, oni są u mnie w domu nad morzem. Prosta sprawa.
Ach tak. A to my nic nie wiemy, nic tam nie mówili.
Pewnie dlatego, że jesteście przyczyną tej zmiany. Który problem w dzisiejszych czasach, że przeważnie już sąsiedzi się w ogóle nie przyjaźnią. A ja mam nadzieję, że jak będę miał bobasa, jakiś domek, rodzinę, no to wtedy jakby moi sąsiedzi będą moimi ziomami, będziemy sobie grille urządzać. Za każdym razem jak będę gdzieś wychodził i zobaczę tam prze, przez płot, tam wiecie, pomacham do sąsiada. Tak bym właśnie chciał.
No to przepraszamy w takim razie. Do widzenia.
No to do, do widzenia.
Dobra, do widzenia.
Wymiana domów? Wczoraj Banachowie nie wyglądali, jakby mieli gdzieś wyjeżdżać. Jan był jakiś taki powykręcany, wszystko go bolało. A dzisiaj wyjeżdżają na urlop, to do nich niepodobne. A ten typek, co nam otworzył? Skąd on się wziął? Wszystko to było jakieś podejrzane.
Wszystko tutaj zawsze jest podejrzane, ale czy ty serio uwierzyłeś, że Jan się źle czuł? Przecież to oczywiste, że chcieli was spławić.
Ciekawość Nikodema zostanie zaspokojona szybciej, niż on sam sobie to wyobraża.
O, Nikodem, tak? Cześć, stary. A tu fajnie macie? Słuchaj, wiesz co, ostatnim razem jakoś nie mieliśmy okazji się lepiej poznać. Miller jestem. Łukasz Miller. Słuchaj, e, nawiązując do tej waszej propozycji odnośnie wspólnego wyjazdu do supermarketu, z miłą chęcią, piszę się na to, tylko powiedzcie mi, kiedy będziecie jechać, to z wami się zabiorę, co?
No to miłe, że się zdecydowałeś.
No.
To jak będziemy jechać, to opowiemy ci.
E, zapraszam do mnie na osiemnastą, napijemy się czegoś, poznamy się lepiej, tak? No oczywiście, wiesz, <laughs> przyjdź z żoną, stary, bo bez żony to się nie liczy. Tylko pamiętajcie, punkt osiemnasta.
Nie, no jasne, porozmawiam z żoną.
Na razie.
Nie wiem, co o tym myśleć, ale ten Miller zachowuje się tak, jakby Banachowie nigdy mieli już nie wrócić.
Oj mordeczko, łysi ludzie mają swoje tajemnice. Kto wie, co zrobił z tymi sąsiadami. Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Ale tak poza tym to łysol jest e, miły, więc nie narzekaj.
Zgodnie z umową, dokładnie o godzinie osiemnastej Nikodem udaje się do nowego sąsiada. Nie spodziewa się jednak tego, co go tam czeka.
No i zobacz sobie, fajny sprzęt, nie? Powiem ci tak, ten rowerek jeździ ze mną wszędzie. Urlop, nie urlop, pakuję w samochód i jadę. Godzina dziennie na takim sprzęcie, czujesz się jak nowonarodzony. Może byś spróbował. A twoja żona w ogóle przyjdzie?
Może. Tak, kończy piec co nasze ciasto przyjaźni.
Jakie ciasto przyjaźni? O czym ty mówisz?
Wszystkich sąsiadów częstujemy tym ciastem. Jest super naprawdę, wiesz, to jest stara receptura. Moja żona bardzo dobrze gotuje, zresztą widać.
Jak się dokładnie przyjrzeć, to faktycznie można zauważyć troszkę brzuszka, ale bez przesady, Nikodem.
Także wiesz, na pewno będzie zadowolony.
Znaczy, wiesz co, powiem ci tak, no w twoim przypadku to raczej przydałoby się iść w drugą stronę, czyli tą wagę trzeba było obniżać, jeżeli ją przybierać.
A wiesz, niespecjalnie mi to przeszkadza. No, czuję się z tym dobrze.
Wiesz co, po... <laughs> No może i czujesz się dobrze, ale to tak wiesz, no średnio wygląda.
Ale wiesz co, zostawmy to. Chciałem cię spytać o taką rzecz. Wytłumacz mi, jak to jest z tym zamianą tych domów. Bardzo mnie to zainteresowało.
Znaczy, wiesz co, powiem ci tak, to jest bardzo banalne i proste, już ci to wytłumaczę, ale słuchaj, wiesz co, może zróbmy tak. Pokażę ci sprzęt, który chcę teraz kupić. Połączenie roweru i bieżni.
Co? Połączenie roweru i bieżni? Jak to ma niby funkcjonować? Czy to jest jakiś pierdolony rower Flintstone'ów, gdzie nie wiem, czy musisz odpychać nogami? Nie wiem, nie potrafię sobie nawet wyobrazić konstrukcji, która miałaby być połączeniem roweru i bieżni.
Naprawdę świetny sprzęt. Co ty myślisz? Może chciałbyś spróbować?
Niespecjalnie mnie interesują takie tematy, ale bardzo mnie zaintrygowała właśnie ta sprawa z tymi domami, bo pomyślałem sobie, że może my byśmy spróbowali tego lata.
Z miłą chęcią ci o tym opowiem, ale może jak przyjdzie twoja żona. Nie będę dwa razy się powtarzał, bo to szkoda, nie? Przyjdzie, to od razu wam wytłumaczę, o co, to, o co tak naprawdę w, w tym wszystkim chodzi.
No zaraz przyjdzie, także tam już było prawie wszystko gotowe, także za chwilę się pojawi.
Dobra, no to poczekamy chwilę na nią i powiem ci wszystko co i jak.
Wanda ze swojej strony usiłuje dowiedzieć się czegoś o tej zamianie domów.
Halo, Aniela?
Próbuje dodzwonić się do sąsiadów.
Znowu sekretarka. Aniela, z tej strony Wanda, Wanda Olszewska, sąsiadka. Ja dzwonię, bo chodzi o to, że tem, pożyczyliście temu, zamieniliście się <laughs> z tym, na domy z tym panem Łukaszem i,
Stop, może następnym razem zastanów się, co chcesz powiedzieć i zadzwoń. Jakby do mnie zadzwoniła i zaczęła tak gadać, to ja bym nie wytrzymał, wyrzuciłbym telefon przez okno. Jak już do mnie dzwonisz, to prze- wcześniej przemyśl, co chcesz powiedzieć.
i my po prostu nie wiemy, co o tym myśleć. Proszę oddzwoń. Dlaczego Banachowie nie odbierają? Przecież robimy wszystko, żeby było miło. Oni co? Wpuszczają jakiegoś nieznajomego? Zaraz tam pójdę. Muszę się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi.
Ale po co? Przecież oni i tak was nie lubili. Dlaczego wam aż tak na nich zależy?
O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Proszę, niech pani sobie usiądzie.
<laughs> Dziękuję.
Siadaj, kochanie.
Hej.
Może wody, szklaneczkę?
A nie, nie, dziękuję bardzo.
Ależ tak, oczywiście.
A, dziękuję.
Woda mi niegazowana, woda zdrowa.
<laughs> Mhm.
Proszę bardzo.
To co, mówi pan, że jest pan starym przyjacielem e, państwa Banachów, tak?
Nie, my się, my się nie znamy, nawet się nigdy nie widzieliśmy.
Mhm.
Jak to się nie spotkaliście?
Znaczy, może nie na żywo, ale widzicie, znamy się z internetu.
No dobrze, a jak rozwiązaliście kwestię wymiany kluczy?
No właśnie.
Bardzo prosto. Wysłaliśmy klucze do siebie kurierem. W ciągu dwóch dni miałem klucze Banachów, a Banachowie moje.
To nie ma sensu. To już chyba bardziej sensowne byłoby zostawienie kluczy w jakimś ukrytym miejscu i poinformowanie go o tym.
Słuchajcie, powiem wam tak, to jest świetna, świetny sposób na spędzenie wolnego czasu. Rok temu byłem w chałupie w Tatrach. Cisza, natura, rewelacja. Dwa lata temu barka nad Odrą. Świetna sprawa.
A w tym roku bliźniak przy autostradzie. <laughs> Świetna zamiana.
Fantastyczne po prostu. <laughs>
Wiecie co? Może i fantastyczna, może i się śmiać, ale w, okoli- w te okolice sprowadza mnie tutaj głównie moje czynności zawodowe. Coraz częściej zaczynam przyjeżdżać tutaj. Koszty są coraz wyższe podróży i myślę właśnie o tym, żeby kupić dom. A ta okolica mi się podoba. Cisza, spokój, mili sąsiedzi.
A, no to fajnie, super.
To napijmy się za to.
Mhm.
Właśnie, a propos tego picia, on proponował Nikodemowi, żeby wpadł, to się napiją. Kto normalny coś takiego mówi, kiedy chodzi mu o wodę niegazowaną mineralną? Co, co?
O, przepraszam, dostałam es em es a?
A, to Aniela napisała. Pisze, że bardzo się jej y, podoba pański dom.
Cieszę się.
O, i pyta się, czy u nas wszystko dobrze. Odetchnęłam. Zaczynaliśmy już z Nikodemem wariować. No, chyba niepokoił nas fakt, że Banachowie tak wyjechali jakby w pośpiechu. Ale niedługo im się urlop skończy, wszystko wróci do normy. A ten Łukasz nawet wydaje się sympatyczny.
W niedzielę Nikodem i Wanda postanawiają zaprosić nowego sąsiada na swoje cotygodniowe grillowanie.
A o której ma być Łukasz?
Południe.
No i zobaczcie, południe wybiło, sąsiad się pojawił, prezenty mam dla was, zapraszam was tutaj do mnie.
Ależ jak... Ale nie trzeba było, naprawdę.
Ależ trzeba było, proszę bardzo, to jest dla ciebie, to jest dla Nikosia.
A y, ko- koszulka?
No.
To niezły prezent. W jaki sposób on niby dobrał rozmiary? Przecież on ich widział może z trzy razy w życiu.
B- bardzo ładna, a, a X L widzę.
Ale co z... No, a co, y, miał być dwa iks el? Za, za mała będzie?
Nie, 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 ja noszę X L.
To super, cieszę się bardzo.
No nikt nigdy nie śmiał tak do mnie mówić. Wziąłem X L, a powinienem dwa razy X L. Nawet jeśli to dla mojego dobra, to nie powinien tego tak mówić wprost, że jestem gruba.
Co ty robi?
Słuchajcie, jak to co robię? A co wy myślicie? Przy takim jedzeniu przecież wy za chwilę będziecie ważyć po sto pięćdziesiąt kilo.
Okej, łysy, przesadziłeś. Ja sam jestem za tym, że każdy powinien zdrowo się odżywiać i uprawiać sport. Ale jak ktoś cię zaprasza na grilla, a ty przychodzisz i wyrzucasz kiełbaski do kosza, to jesteś srogo pierdnięty.
Jakieś tłuste kiełbasy, tutaj wszędzie jakieś chipsy, ciastka. Co to jest? Ja wam zaraz pokażę, będziemy się zdrowo odżywiać. Zobaczcie, tutaj mamy świeże warzywa. Zaraz część pokroimy, wrzucimy na grilla, zgrillujemy, będziecie jeść na surowo. Trzeba się zdrowo odżywiać. No, zajmę się wami, spokojnie.
Nie można się tak mieszać w życie innych ludzi. Nie brakuje mu tupetu. Poza tym ja nienawidzę ludzi, którzy wiedzą wszystko najlepiej. Powinniśmy trzymać do niego większy dystans.
Wydaje mi się, że to może być jakiś spisek, żeby wykurzyć Wandę i Nikodema. Ale wiecie co? Łukasz Miller tak bardzo odmienił moje życie w tym odcinku, że zamówię jutro pizzę, bo dzisiaj jest już za późno, a poza tym nie mam czasu. Ja nie mam czasu dzisiaj jeść, nagrywam dziewięć filmów pod rząd.
Ale już następnego dnia Nikodem zrozumie, że uwolnić się od sąsiada nie będzie tak łatwo.
O, Nikoś, fajnie, fajnie, że jesteście. No, już, już macie dosłownie pięć minut, ubierajcie się.
Ale co ty tu robisz?
Idziemy biegać, ubierajcie się w dres ode mnie, no, szybko, szybko.
Jakie biegać? Przecież jest szósta rano, człowieku. Ja nie jadłem jeszcze śniadania.
Ale słuchaj, to jest najlepsza pora, żeby biegać, właśnie dlatego, że nie jadłeś. Organizm będzie czerpał z rezerw, będziecie spalać tłuszcz.
A, takie pierdolenie, obożenie. Przez takich Łukaszów ludzie myślą, że zdrowy tryb życia to coś strasznego. Wiecie, jaka jest najlepsza pora na bieganie? Taka, która wam odpowiada.
Nie, wiesz co, to nie jest moja pora. Ja to chyba jeszcze pójdę sobie poleżeć.
No chodźcie, przecież to dla waszego dobra jest.
Nie, dobrze, ale dziękujemy ci, dziękujemy ci.
Ale, ale Wanda, dlaczego?
Łukasz, ale Nikoś nie jest takim porannym ptaszkiem, dziękujemy ci.
Ale dlaczego, Wanda? Ale nie no, dlaczego? No przecież...
Co temu Millerowi się wydaje? Macie pięć minut, żeby się przygotować? To tak jakbym był na jakieś rozkazy.
Czy ja wyglądam na człowieka, który biega o szóstej rano?
No racja, takiego co biega o szóstej to nie, no ale o siódmej już jak najbardziej.
Niezbyt przyjemne usłyszeć o sobie coś takiego, ale w gruncie rzeczy ma rację. Zapuściliśmy się. Bieganie o świcie to może zbyt wiele, ale pewnie zrobiłoby nam to dobrze.
Bieganie prawie każdemu dobrze zrobi, ale możecie biegać kiedy chcecie. Ja na przykład nie lubię biegać rano, bo szczególnie na co, bo ja wtedy strasznie szybko tracę energię, więc wolę być pojedzony, odczekać i wtedy pobiegać.
Po południu niespodziewanie okazuje się, że Wanda jest już pod wpływem sąsiada.
Łukasz ma rację. Ja jestem za gruba.
Jak możesz tak powiedzieć? Przecież jesteś piękna.
Nie, ja jestem za gruba. I ty jesteś też za gruby, Nikodem.
Ja jestem za gruby? No zobacz, przecież ja się dobrze ze sobą czuję.
I myślę, że powinniśmy się zgodzić na te ćwiczenia, które nam uprzejmie proponuje Łukasz.
Uprzejmie. Przychodzi tu o szóstej rano, każe nam dziś biegać, to jest uprzejme, ten facet jest nienormalny.
On tylko dba o nasze zdrowie.
Wiesz co? Ja nikogo nie prosiłem, żeby dbał o moje zdrowie. Jeżeli masz ochotę z nim biegać, to sobie idź, biegaj, skacz, czy tam co chcesz. Ja się z tego wypisuję.
I dobrze, nie pozwól, żeby jakiś sąsiad ci mówił, co masz robić. I to jak ona zmieniła jedzonko na bakłażana i ogórka, w sensie, kiedy ludzie zrozumieją, że nie chudnie się od poszczególnego pożywienia, po prostu musisz przyjmować mniej kalorii z pożywienia niż spala twój organizm, możesz to osiągnąć nawet jedząc same chipsy, tylko że to będzie niefajne. Ale po prostu o to chodzi, że wtedy też schudniesz, nie musisz jeść bakłażanów tylko.
Jaki on potrafi być uparty, ten mój Nikodem, ale on sobie nie zdaje sprawy, że to dla jego dobra. Dotarło do mnie, że tyliśmy kilogram rocznie, to jest trzy gramy dziennie. Nie zdawałam sobie z tego sprawy. Tutaj Łukasz miał rację. I teraz widzę, zaniedbałam swój wygląd fizyczny, zaniedbałam swoje zdrowie, ale również zaniedbałam zdrowie swojego męża.
Odkąd pamiętam, nadawaliśmy z Wandą zawsze na tych samych falach. To nasza pierwsza kłótnia i to jeszcze przez jakiegoś sąsiada. Najgorsze jest to, że ona ma rację. Powinniśmy zadbać bardziej o siebie. Nie znoszę się kłócić z moją rybeńką. Lepiej jak pójdę do niej i powiem, że zrobię co trzeba.
To prawda, powinniście o siebie zadbać. Generalnie gdyby każdy dbał o siebie, to wtedy świat byłby dziesięć razy lepszy. Ale słuchanie tamtego debila to nie najlepszy sposób na rozpoczęcie tej przygody.
Nazajutrz rano, gotowy na wszystko, by tylko sprawić przyjemność żonie, Nikodem zgodził się wziąć udział w programie sportowym sąsiada.
Człowieku, daj spokój, ja się tu wykończę.
Co? Co, daj spokój, zmiana ręki, nie ma dyskusji. Co ty, mięczak jesteś? Nigdy nie byłeś w wojsku?
Nie byłem.
On był zwolniony z, po... z powodu astmy.
Słuchajcie, jak w wojsku szkoliliśmy komandosów, wiemy jak to robić. Spokojnie, zajmę się wami. W dwa trzy miesiące do, dojdziecie do wysokiej formy. Będziecie chodzić jak w szwajcarskim zegarku.
Jacy komandosi?
Normalni, tacy, którzy biorą udział w misjach. Nie dyskutujcie. Ćwiczcie, ćwiczcie.
Już to widzę, jak jako komandos jadł same warzywa. Jeśli będę kiedyś na froncie i okaże się, że w moim plecaku wojskowym zamiast racji żywnościowych są jakieś warzywa, to będę miał przejebane.
Komandos? Ten Łukasz od początku mnie niepokoił.
To nie jest taki człowiek jak my. Jak powiedzieć nie byłemu komandosowi?
Wpadłem na taki genialny pomysł. Zlikwidujemy płot, który dzieli nasze działki.
Co?
Płot? No tak. Zlikwidujemy płot, zrobimy tam boisko do siatkówki. Słuchajcie, świeże powietrze, dobre, dobrze to robi na serce, będzie można poruszać, ładna pogoda, lato idzie. Będziemy aktywnie spędzać czas, nie będziecie musieli siedzieć w domu. Co wy o tym myślicie?
Myślimy, że jesteś totalnie obłąkany. Wpierdzielanie się do ich życia to jeszcze jakoś zniosę, ale likwidowanie płotu? Ja bym raczej wolał sobie założyć pancerne, dźwiękoszczelne drzwi, zamiast łączyć podwórko z takim pajacem.
To nie, to chyba nie, nie jest dobry pomysł.
<laughs> Spokojnie, jeszcze, jeszcze to przedyskutujemy. A teraz co? Co to za przerwa? Machać hantelką, jeszcze trzydzieści powtórzeń za karę, a ty masz dziesięć minut dłużej na rowerku. Już, już, już.
Połączyć nasze ogrody pod boisko do siatkówki? Łukasz zupełnie zwariował, to pewne. Przekroczył wszelkie granice.
Chciałabym rzucić parę kilo, ale żeby rujnować własny ogród pod boisko do siatkówki? Ten Łukasz posuwa się za daleko. A nasza prywatność? On chyba zapomniał, że nie jest u siebie. No i ciekawe, co powiedzieliby Banachowie, gdyby wrócili.
No według mnie to wszystko ich pomysł, tylko jeśli mam rację, to dlaczego? Co takiego im zrobili ci kochani sąsiedzi? Ja na przykład mega bym chciał, żeby Wanda i Nikodem mieszkali obok mnie. Mili ludzie, a tamci się sprują, no nie wiem, są jacyś dziwni.
Wanda i Nikodem nie zgodzili się na usunięcie płotu, ale to nie zniechęciło sąsiada. Jak jeszcze będą próbowali odsunąć go od siebie?
Co robimy?
Nie wiem. No, pomimo, że powiedzieliśmy mu nie co do ogrodu, to on i tak nie da nam spokoju. Nikuś to jest były komandos, to jest typ, który <laughs> tak łatwo nie odpuści.
A dodzwoniłaś się do Banachów?
Aniela cały czas mi odpowiada. Od ostatniego es em es a nic. Ja wiem, że fajnie jest opalać się na plaży, ale no czasem mogłaby odebrać telefon.
Co z oczu, to i z serca.
To Łukasz.
A skąd wiesz, że Łukasz?
Na pewno. Nikt tak natarczywie nie puka jak on.
No to dziś udaje, że nas nie ma.
Albo zamiast tego powiedzcie mu, żeby wypier... <laughs> Jak to nie poskutkuje, no to dzwonicie na policję albo do centrali sekty Szubidubi, my przyjeżdżamy z liną, lodówką do rzeki i po sprawie, prawda? No.
Nigdy nie pomyślałabym, że będę unikać jakiegoś sąsiada. Ale ten Łukasz, no to jakiś prawdziwy koszmar. Wiele bym dała, żeby wrócić do naszego dawnego życia. Z Banachami, niezależnymi, dyskretnymi.
Nikodem tak bardzo chciał uniknąć spotkania z sąsiadem, że nie wychodził z domu do samego wieczoru. Ale Łukasz okazał się jeszcze bardziej uparty.
Nikodem!
Łukasz, co ty robisz?
Jak to co tutaj robię? Sprawdzam wasze śmieci.
Jak to sprawdzasz śmieci?
Bo trenujecie ze mną od kilku dni i co? Nawet pół kilograma byście nie schudli? Pewnie znowu jakieś chipsy i ciastka podjadacie.
Co robimy?
<laughs> Stary, no przecież, że żarty. Przecież się wygłupiam, co ty? Mam dla was dobre wiadomości, mogę wejść?
Ile godzin on tak stał bez czapki? Ja od kiedy jestem łysy i się robi zimno, to od razu czapa musi być na głowie. No bo włosy już nie chronią i jest zimniej.
Nie wierzę. Łukasz siedział pod naszym domem, żeby się doczekać, aż będę wychodził? Przecież to wariat. To jest normalnie nachodzenie. Jak tak dalej pójdzie, to zadzwoni na policję.
Mówiłem wam już, jak bardzo lubię tę okolicę? <laughs> Cisza, spokój, przemiłe sąsiedztwo, fajni ludzie.
Tak?
Cicho i spokojnie to tu było, dopóki się nie wprowadziłeś.
No? No przecież o was mówię! Moi kochani, moi mili! Mam dla was świetną wiadomość! Kupiłem dom od Banachów!
Kupiłeś dom od Banachów?
No przecież kupiłem dom od Banachów! Rozumiesz to? Nikoś! Wandzia! Będziemy sąsiadami! Cieszycie się, prawda?
Tak.
Tak, super! Też się cieszę. Słuchajcie, wiecie, no trzeba to jakoś uczcić. Ja nie przepadam za alkoholem, ale słuchajcie, zapraszam do mnie na lampeczkę czegoś takiego mocniejszego.
Skoro napicie się oznaczało wodę mineralną, to ciekawe, co rozumiem przez coś mocniejszego. Kole zero?
To ponad moje siły. Jeśli tak, to wyprowadzamy się. Uwielbiam swój dom i dzielnicę, ale nie dam rady mieć tego człowieka cały czas na karku. Żona na pewno zgodzi się ze mną.
Nazajutrz Wanda i Nikodem z niechęcią udają się do sąsiada, żeby świętować wielką nowinę. Nie przypuszczają, że Łukasz ma dla nich jeszcze jedną niespodziankę.
Ta ściana, która łączy nasze domy, żebyśmy ją zburzyli.
Co?
No, dobrze słyszałeś, zburzymy ją. <laughs> Zrobimy sobie takie wolne przejście. Nie będziemy musieli chodzić przez drzwi frontowe, nie będziemy musieli chodzić przez, przez ogródek do siebie wzajemnie. Będziemy mieli przestrzeń, będzie, będzie coś, co nas będzie łączyć. Połączymy nasze dwa domy. Słuchajcie, czy to nie jest świetny pomysł?
Tak właściwie to jest najgorszy pomysł, jaki w życiu słyszałem. Nie dość, że musieliby mieszkać z tym pajacem, to wyobraźcie sobie, że ktoś kiedyś zdecyduje sprzedać swój dom, będzie oprowadzał osobę, która jest zainteresowana kupnem i zauważy, że brakuje p***dolonej ściany.
No, po prostu moim zdaniem rewelacja. Będziemy mogli w końcu wspólnie żyć, spędzać czas. Chodź tutaj do mnie, zobaczysz, będziesz czynił honory. Zobacz. Ten oto młot zapoczątkuje połączenie naszych dwóch domów. A ty z racji tego, że tutaj najdłużej mieszkacie, wykonasz pierwsze uderzenie. Proszę bardzo.
I co ja mam niby zrobić? Mam rozwalić tym młotem tą ścianę?
Tak, no rozwalaj tą ścianę. No będziemy w końcu mieli wspólny dom.
Nie, to jest bez sensu.
Ale co jest bez sensu?
Ja nie chcę nic rozwalać. Dobrze jest jak jest. Przecież jak rozwalić ścianę między domami?
No, połączy nas.
Wandziu, wiesz co, lepiej będzie jak my pójdziemy już do domu.
Tak, no dziękujemy.
Ale, ale, ale co się stało?
Do widzenia.
Ale, ale o co chodzi?
On naprawdę się zdziwił. Widzę tylko dwie opcje. Albo po prostu jest chory psychicznie, albo codziennie przedawkowuje żelki witaminowe.
Czy on zupełnie zgłupiał? To jakiś koszmar. Co on jeszcze dla nas szykuje?
Wieczorem Nikodem i Wanda nadal są w szoku. Boją się, że Łukasz zrealizuje swój plan. Jeszcze raz próbują dodzwonić się do Jana i Anieli.
Halo, Aniela? Halo, Aniela, odbierz.
Znowu sekretarka. Halo, Aniela, chodzi o tego wariata, o tego szaleńca. Bo nie sprzedawajcie mu domu tylko. Naprawdę, ja was bardzo proszę. Tutaj z nim się nie da żyć.
Wandziu, daj spokój.
Halo. Halo.
Widzisz, że to nie ma sensu. Załatwimy wszystko, jak wrócą.
Nikoś, coś się z nami dzieje, powiedz. Byliśmy tacy szczęśliwi przecież. Nie, nie, musimy się wynieść, musimy się stąd po prostu wyprowadzić.
Wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Nie będziemy się nigdzie wyprowadzać. Zobaczysz, będzie wszystko dobrze.
Dobrze mówisz, Nikoś, nie ma sensu się wyprowadzać. Powiedzcie mu, żeby się odwalił, a jak tego nie zrobi, no to ogarnijcie zakaz zbliżania się.
Ale wiesz, jak tak mu się wtedy sprzeciwiłeś, jak chciał tą ścianę wywalić. Byłam z ciebie taka dumna, Nikoś, taka dumna.
Przecież cię nie pozwolę skrzywdzić, moja gołąbeczko. Zobaczysz, wszystko będzie dobrze.
O, ale oni są słodcy. Moja ulubiona parka paradokumentalna.
Nazajutrz rano, po całonocnym czuwaniu na kanapie, Nikodema i Wandę budzi niespodziewana wizyta.
To pewnie ten wariat znowu.
Nie no, chyba.
Oh. Może sprawdź lepiej, kto to jest. O Boże.
O Jezu! Aniela, Jan? Co wy tu robicie? Przecież mieliście być nad morzem.
No, chcieliśmy wam powiedzieć coś na temat Łukasza, ale może najpierw odłóż tą łopatę.
Jasne, jasne, proszę. Proszę, zapraszam.
Jestem bardzo, ale to bardzo rozczarowany, że przed drzwiami nie stał Łukasz. Chciałbym zobaczyć, jak zostaje nokautowany łopatą przez Nikodema. No to by było coś pięknego.
Słuchajcie, musimy wam coś powiedzieć na temat Łukasza.
Skąd wy żeście go wytrzasnęli?
To nasz przyjaciel.
Przyjaciel?
Przyjaciel?
Tak.
No, poznaliśmy go dwa lata temu na wakacjach w Grecji.
Dwa lata temu? Ale przecież Łukasz nam mówił, że wy się nawet w ogóle nie widzieliście.
Nie no, na tych wakacjach zaprzyjaźniliśmy się i no, wiecie, zauważyliśmy z Janem, że on ma taką dość żywiołową naturę.
Nazywajmy rzeczy po imieniu, jest pierdnięty.
Żywiołowy? Serio?
No i kiedy z Janem próbowaliśmy wymyślić, jak, jak wam dać delikatnie do zrozumienia, że żebyście dali nam troszkę więcej spokoju, no to pomyśleliśmy, że Łukasz będzie idealną osobą, żeby pokazać wam, no co to znaczy mieć zbyt natarczywego sąsiada.
Czyli co? Czyli wam chodziło tylko o to, żebyśmy wam dali trochę więcej spokoju, tak?
No przykro mi, czuliśmy, że już naprawdę nie mamy innego wyjścia.
Czy ty siebie słyszysz? Nie mieliście innego wyjścia? A nie pomyśleliście o tym, żeby, no nie wiem, na przykład z nimi porozmawiać, tak? Potrzebny był ten cyrk tak bardzo?
A my chcieliśmy się z wami zaprzyjaźnić.
No ale wiecie, im bardziej my próbowaliśmy zaznaczyć swój dystans, tym bardziej wy napieraliście.
Ale no to no, mogliście nam to po prostu powiedzieć od samego początku.
No przykro mi.
W każdym razie Banachowie nie będą musieli nam tego drugi raz powtarzać. Tylko po co nasyłali nas tego wariata Millera? Mogli nam to normalnie, zwyczajnie powiedzieć.
No dokładnie, najwidoczniej oni też są srogo zjebani.
Nigdy nie czułam się tak zażenowana. Mogłoby się wydawać, że jak się robi przyjemność sąsiadom, to oni to docenią. Ale dostałam lekcję.
Kilka tygodni później Nikodem i Wanda nie zapomnieli przygody z Łukaszem. Od tamtej pory bardzo dbają o prywatność swoich sąsiadów, którzy cieszą się, widując ich od czasu do czasu.
Dzień dobry, sąsiedzi.
Nie za często.
Zapraszam do nas, może napijemy się czegoś w ogrodzie. Oj, zapraszam, zapraszam, nie dajcie się prosić.
No dobra, to idziemy.
Cześć.
O.
O, cześć.
Słuchajcie, może ten, urazy nie chowamy chyba, co?
Chodźcie, chodźcie, nie bójcie się.
Nie no, bez urazy jak najbardziej.
<laughs> Co, co, złe, co złego to nie ja.
Nie chowają urazu? Ja nawet w tym nie uczestniczyłem jakby, tylko pośrednio yy, i chowam potężny uraz do Banachów i tego pajaca. Nigdy bym się już nie odezwał od takich ludzi i trzymał się od nich z daleka.
Słuchajcie, powiem wam tak, tak mi się ta okolica spodobała, że na początku ulicy kupiłem sobie dom. I chciałbym to w tej chwili z wami świętować, jeśli jest taka możliwość.
O. No pewnie.
A wy naprawdę dobrze znacie swoich sąsiadów?
Znacie? Napiszcie w komentarzach. Ja na przykład nie znam, ale już to mówię miliard razy, już dajcie spokój. I jaki morał z tego odcinka, kochani? Nigdy nie bądźcie mili dla sąsiadów. Jak będziecie mili dla sąsiadów, to oni was będą nie lubić. Trzeba być niemiły, to wtedy was będą lubić. A więc tym pozytywnym akcentem zakończymy przygodę z komando psycholem, dwójką pajaców i dwójką takich kochanych ludzi. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to łapka w górę. I ja się już z wami żegnam, także... No co, no chyba ee, Luwina.